Będziemy już tutaj rywalizację rozpoczynać. Tak jest, jest ten pierwszy gwizdek, rozpoczynają od środka z zawodników.
I w tym momencie sędzia Szymon Rutkowski rozpoczął.
Fragment gry. Przyczajeni wszyscy zawodnicy w polu karnym. Buczma, próba bezpośredniego strzału. Utrzymują się przy niej. Będzie za moment dośrodkowanie w wykonaniu Mateusza Dąbrowskiego. Dąbrowski jest dośrodkową trzydziestką Kacper Rybarczyk. Ale uwaga, bo teraz zespół z Luzina. To już świetna interwencja Budzyńskiego. Paweł Budzyński. Już jest dośrodkowanie Borskiego. Są tam zawodnicy obu zespołów. Wraca piłka do Borskiego. Borski jeszcze jedno dośrodkowanie. Wybija to wszystko Skrobosiński. Teraz Łasocha jak najdalej. Borski. Jest już piłka posłana w pole karne Polonii Środa Wielkopolska. Jest zagranie. Buczma będzie miał okazję tą piłkę wyrzucić. Buczma jest piłka zagrana w kierunku. Jest zagranie przewrotką. Ależ bramka Polonii Środa Wielkopolska. Ależ to Walczak zrobił. No składał się dość długo zawodnik Polonii do tego e, zagrania, ale jak już zrobił, no to palce lizać. Spójrzmy jeszcze raz na to uderzenie Walczaka, bo tu będzie co pokazywać. Tu jednak przegrywa ten pojedynek powietrzny z obrońcami rywali. No i uwaga, bo już tutaj Kreft jest na wysokości pola karnego. Kreft dogrywa Wujca, Kreft jest do linii końcowej. Zagrana ta piłka, no ale teraz świetnie Dąbrowski już piłka zagrana tutaj w kierunku wbiegającego w pole karne zawodnika weekendu. Jeszcze weekendu mamy już gwizdek arbitra. Jakub Kreft jest dośrodkowania, ale mocno, mocno grającego Giełdy. Giełda z powrotem oddaje to wszystko do Buczmy. Buczma do Giełdy, Giełda próba dośrodkowania, jeszcze będzie uderzenie Golińskiego. Goliński, ależ teraz świetnie to zrobił tutaj Środa Wielkopolska i Król już jest na wysokości pola karnego. Król przy nim Wódecki, Król wbiega w pole karne, Król, jest piłka zagrana przez chodzącego partnera. Przyjmuje tą piłkę jednak tutaj grający z numerem dwudziestym Kwaśnik rozpoczyna kontratak swojego zespołu. Kwaśnik w kierunku Krefta, Kreft już jest w polu karnym, Kreft, uderzenie Krefta, no i teraz świetna interwencja Budzyńskiego. Udaje się przy piłce utrzymać, zbiega do niej Goliński, Goliński ma szeroko ustawionego Wódeckiego, Goliński zagra do Wódeckiego, zagra do Wódeckiego, Wódecki już jest w polu karnym, uderzenie Wódeckiego, jest bramka dla Polonii Środa Wielkopolska. Miłosz Wódecki, czterdziesta druga minuta i piłkarze Polonii Środa Wielkopolska po wyprowadzeniu takiej zabójczej kontry prowadzą już tutaj w Luzinie dwa do zera.
Gdzie dali się troszkę rozpędzić rywalom, ale o tym może za chwilę, bo uwaga, jeszcze tutaj król, król w pole z Luzina, Petk, Petk szeroko w kierunku Borskiego, Borski wysokość pola karnego, Borski jest dośrodkowanie, zamyka całą Tomasz Załow, nie przepraszam, przepychany przez Pieńczaka, oddaje to do Petka, Petk, uderzenie z zawodnicy obydwu zespołów, jest gwizdek arbitra, Kwaśnik, jest dośrodkowanie, wyszedł tutaj z bramki, ależ teraz mieli sporo szczęścia zawodnicy Polonii Środa Wielko zabrakło, jeszcze zgarnia to wszystko Skrobosiński, Skrobosiński taką wcinką, jeszcze uderzenie Kluczyńskiego, a Kluczyński do e, Wujca, Bałdyga do Kluczyńskiego, teraz świetnie to pograli zawodnicy Polonii Środa Wielkopolska, Goliński jest już w polu karnym, Goliński, Goliński do Kluczyńskiego, Kluczyński jeszcze jest grany, no jest bramka dla Polonii Środa Wielkopolska z najbliższej odległości, można powiedzieć. Jędrzej Drame pakuje tą piłkę po tym szybkim kontrataku piłkarzy Polonii Środa Wielkopolska minut siedemdziesiątej piątej. Polonii Środa Wielkopolska, jeden z zawodników położył się tam gdzieś w nogach. Uwaga, jest uderzenie Borskiego, ale tutaj prosto Wujca jest naciskany tutaj przez Skurapa, przejął tą piłkę Skurat, Skurat w kierunku swojego partnera z zespołu, to był do Załowa, Załow tutaj ma Kostucha, Kostuch przyjmuje tą piłkę w polu. Kostuch, no i teraz wyręczony tutaj w tej sytuacji Budzyński do Kluczyńskiego. Kluczyński teraz w kierunku Golińskiego. Goliński będzie miał okazję. Goliński jest już w polu karnym. Goliński do Dramy. Dramy jest bramka. Czwarta bramka dla zespołu Polonii Środa Wielkopolska. No, zrobili taką szybką kontrę zawodnicy Polonii Środa Wielkopolska i Jędrzej Dramy po raz drugi w tym Kostucha utrzymują się przy piłce zawodnicy Weekendu. No teraz po raz kolejny świetna interwencja Piotra Wujca. Wujec do Skrobosińskiego. Skrobosiński do Budzyńskiego i koniec, koniec, szanowni państwo, koniec. Polonia Środa Wielkopolska wygrywa w Luzinie z tutejszym weekendem cztery do zera. Do przerwy było dwa zero, czyli